Witam wszystkich. Dzisiaj chciałem się podzielić patentem, który mnie pozytywnie zaskoczył i muszę o nim powiedzieć, bo walczyłem długo z tym tematem. W pewnym momencie już się poddałem i rozłożyłem ręce, stwierdziłem, a niech się dzieje co chce, i nagle eureka, doznałem olśnienia. Chodzi konkretnie o zwalczanie albo pozbycie się, bardziej będzie brzmieć humanitarnie, z tego oto terenu nornic i kretów. Nie wiem dlaczego, ale tylko ryły sobie na tej powierzchni, czyli około 100 metrów kwadratowych. Po prostu przez całą zimę i całą jesień bezlitośnie ryły ten trawnik. Ja jeszcze nieopatrznie stworzyłem dla nich idealne warunki do bytowania. Tutaj, jak widzicie, na tej skarpie jest goła ziemia przez jesień i zimę. Tutaj była agrowłóknina. Jak się okazuje, bo już studiowałem temat nornic i kretów, a zwłaszcza nornic, stworzyłem tu idealne warunki do bytowania dla tych małych gryzoni. I one tutaj właśnie sobie świetnie urzędowały na tej skarpie, kopiąc bardzo intensywnie i często właśnie w tym miejscu. Po prostu cały ten trawnik był po prostu niemiłosiernie zryty. Stosowałem wiele środków i bio, i trochę chemii, między innymi karbid, czosnek, taki ząbki czosnku, trochę pieprzu. Stosowałem jeszcze biofumik. Dużo tego było i nic nie pomagało skutecznie. Jeszcze właśnie sierść dawałem, naftę nasączoną na ściereczce i po tygodniu, dwóch wszystko wracało jak bumerang. No, pewnego razu zastosowałem taki środek na bazie właśnie czosnku i lawendy. Naturalny. Jestem orędownikiem właśnie, żeby teraz wszystko w miarę możliwości robić w sposób naturalny. I spryskałem tutaj ten oto obszar, ale one po 2-3 tygodniach znowu się pojawiały. Nie wiedzieć czemu. I co zrobiłem? Stwierdziłem, a niech już sobie będą, jak mają być, to niech będą, niech ryją. I <laughs> plus jest taki, że one świetnie spulchniały tę ziemię, bo tutaj trawa akurat w tym miejscu świetnie odbiła, ale zaraz do tego przejdę. Tutaj to wygryzienie to jest też ich robota, ale to jest pokłosie tego, że one tutaj bytowały.
Bo musiałem walczyć później z chwastami w miejscu, w którym nornice wygryzły. O właśnie, tutaj na środku no po prostu nie było dnia, żeby one tutaj nie urzędowały i nie niszczyły mi trawnika. Co nagle pewnego ranka stwierdziłem? Stwierdziłem oto, skoro ten preparat na bazie czosnku i lawendy połowicznie działał, więc kupiłem czosnek zmielony jak mąka w kilogramowym worku. Do tego kupiłem worek lawendy półkilowy. Wszystko to wymieszałem i tutaj połaciowo w tych miejscach, gdzie one ryły, czyli w tym kwadracie, rozsypałem cały kilogram i na tej skarpie, którą przed chwilą widzieliście. Wymieszałem czosnek z lawendą. We wszystkie nory wsypałem, które były. I połociowo, tak jak przed chwilą wspomniałem, rozsypałem po prostu na całym obszarze. Co się wydarzyło, kochani? Nie uwierzycie. W ciągu jednego dnia nornice się wyniosły. A po czym to stwierdziłem, że nie widziałem nowych kopczyków, nie widziałem nowych tuneli. Tutaj właśnie urzędowały i jeszcze był też kret. Kreta raz udało mi się złapać. Po prostu on tak wysoko rył. Ja myślałem, że to była nornica, on pod powierzchnią. I patrzę, jest przez okno. Widzę łepek. Wychodzę z łopatą, myślę, wykopię drania. Skubańca wykopałem i nauczyłem go trochę latać, bo po prostu podniosłem go na łopacie i go rzuciłem. I tutaj wylądował sobie na dole. Bo chciałem go w krzaki wrzucić, żeby sobie poszedł. A on, mimo że niby ślepy, wziął i szybciutko znalazł sobie tutaj jakieś ujście do nory na tej skarpie. Nie wiem, jak to było, ale ja po prostu zbiegłem z tej skarpy. Chciałem go złapać i jeszcze go dalej w krzaki wrzucić. A on czmychnął mi tutaj właśnie do nory. Gdzieś sobie znalazł tutaj ujście i uciekł. Po prostu miałem tyle taki ubaw z tego, że kret, mimo że ślepy, to wiedział, gdzie uciekać. Był szybszy ode mnie. No i on też się wyniósł i bardzo jestem z tego powodu szczęśliwy, gdyż trawa w tym miejscu bardzo odżyła. Świetnie jest spulchniona ziemia, po prostu chodziło się po tej ziemi jak po dywanie, czyli mięciutka ziemia napowietrzona. Co prawda na początku się źle kosiło, ale gdy one już tutaj ich nie ma ponad półtora miesiąca, no już będzie prawie 2 miesiące, Trawa świetnie na wiosnę zaczęła odbijać. Więc taki jest ich plus, że napowietrzyły ten teren. I póki co jest to najskuteczniejszy środek na gryzonie, jaki dotąd zastosowałem, czyli kilo czosnku i 250 gram albo pół kilo suszonej lawendy. Muszę to jeszcze dokładnie sprawdzić, ale to napiszę w opisie tego filmu. Więc jak na ten moment jest to najbardziej efektywny i wychodzi najtaniej ze wszystkich środków, które używałem. Dlatego stwierdziłem, że się podzielę tutaj publicznie tym sposobem na wyeliminowanie, a raczej po prostu wystraszenie małych, jak nie patrzeć sympatycznych, ale jednak szkodników. Więc jeśli ktoś chce tanio, skutecznie i w naturalny przede wszystkim sposób pozbyć się nornic i kretów, proponuję kilo zmielonego czosnku i do pół kilo lawendy. Wymieszać to, rozsypać w norki, rozsypać połaciowo, bo w moim przypadku się to sprawdziło. Nie wiem jak w waszym. Jeśli ktoś ma z tym problem, proponuję spróbować i po czasie się podzielić w komentarzu, czy się udało potwierdzić lub zweryfikować ten sposób. Mam nadzieję, że komuś w ten sposób pomogę, bo to jest naprawdę przyjazny i humanitarny sposób. Aha, jeszcze jedna rzecz, że w innym miejscu jeszcze troszkę posadziłem sobie też czosnek niedźwiedzi, bo też podobno działa. Więc tak prewencyjne też polecam czosnek niedźwiedzi. I ten sposób, który tutaj przedstawiłem, będę stosował też prewencyjnie, czyli raz na kwartał będę po prostu to rozsypywał, bo nie wierzę w cuda i nie wierzę, że one za jakiś czas przyjdą. Póki co ten czosnek bardzo jest aromatyczny i go czuć w ziemi, jak się na przykład schyli, czy coś tam sobie plewie chwasty z trawnika, to naprawdę mocno to daje. Tą lawendę jak jest mokro, zwłaszcza to też troszkę czuć, ale pod ziemią myślę, że jeśli chodzi o gryzonie i kreciki, to one bardzo mocno to czują. Aha, no i to ściółkowanie jeszcze do tego raz wrócę, że jeśli mocno ściółkujecie, to stwarzacie, zwłaszcza agrowłókniną, stwarzacie idealne warunki dla naszych małych towarzyszy ogrodowych. Ale to się dowiedziałem po kilku miesiącach, że one uwielbiają po prostu i korę, i agrowłókninę, i tam po prostu mają sucho. Przed mrozem też się chronią, więc zdarłem tą agrowłókninę i to był pierwszy krok do sukcesu.
Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie.